Patryk, dwadzieścia cztery godziny do twojego występu na gali w Hamburgu. Zmienił ci się rywal na krótko przed występem. Miał być doświadczony dosyć Marokańczyk, który boksował z polskimi pięściarzami. O nowym rywalu wiesz cokolwiek?
Jest na pewno Niemcem, ma wygra- przegrane trzy walki, jedną wygraną. Niestety myślałem, że z tym Marokańczykiem jest poważny test miał na tym etapie kariery. Niestety ten Marokańczyk po prostu nie przyszedł jakichś badań, czy nie chciał przyjechać, nie wiem z jaki powód. Yy, Zmienił mi się rywal. Myślę, że to nie, nie, nie odegra dużej roli i będę na to przygotowany.
Mhm. Trochę inne przygotowania niż do twoich poprzednich zawodowych występów. Po raz pierwszy boksujesz w Europie. Jak to wszystko wyglądało przed tym pojedynkiem?
Dokładnie, teraz przygotowywałem się do walki z Piotrkiem Wilczewskim. Jestem bardzo zadowolony z tych przygotowań, bardzo dobrze się rozumiem z Piotrkiem na treningach. Dużo wychwytywałem od niego nowych rzeczy, dużo się nauczyłem i myślę, że to, to będę mógł pokazać wszystko w walce.
Mhm. E, jutro jakie przede wszystkim elementy chciałbyś zaprezentować przed tą szesnastotysięczną publicznością?
Hmm, myślę, że na pewno nie będę się bił bez sensu, żeby nie przyjąć jakiegoś ciosu. Są bardzo małe rękawice, trzeba uważać na każdy cios. Będę kontrolował walkę lewą ręką i jeśli się nadarzy okazja, to będę starał się skończyć walkę z czasem.
E, jak widzisz z kolei Mariusza Wacha po tych ostatnich kilkudziesięciu godzinach już razem w hotelu spędzonych?
Mariusz jest moim zdaniem bardzo dobrze przygotowany psychicznie przede wszystkim. A robota w treningach sam, sam zapowiada, że wykonał naj, najcięższy obóz dotychczas miał w, w karierze, więc myślę, że w tej walce możemy być pełni optymizmu i spodziewać się wygrania Mariusza.
Mhm. Przebywając tam w hotelu z Mariuszem, ty, Michał, inni pięściarze, motywujecie jeszcze Mariusza, rozmawiacie z nim tak po pięściarsku, czy raczej Juan de Leon jest tym, który nakreśla główny plan?
Staramy się zostawić wszystko Juanowi. Bardziej rozmawiamy takie na luźne tematy z Mariuszem, by go troszeczkę rozluźnić, by trochę go rozerwać, żeby cały czas nie myślał tylko o tej walce. Całą taką otoczką wokół walki i nastawieniem myślę, że zajmuje się Juan, Leni i Piotrek.
Mhm. A ty stresujesz się w ogóle, przed, jak sobie myślisz o tym, że jutro wystąpisz w środku ringu przed szesnastotysięczną publicznością?
Nie jest to stres, bardziej taka motywacja dodatkowa, adrenalina, trochę bardziej nakręcenie i myślę, że to właśnie będzie mi dało, że będę mógł stoczyć jeszcze lepsze walki niż dotychczas toczyłem.
Mhm. Ostatnie tygodnie były dla ciebie bardzo aktywne. Jesteś wpisany, widziałem w BoxRecu, na przyszły tydzień na galę w Atlantic City. Masz tam faktycznie boksować?
Nie, właśnie też widziałem jakiś błąd. Następną walkę mam stoczyć ósmego grudnia w katowickim Spodku.
Mhm. I to będzie twój ostatni występ w tym roku?
Myślę, że tak, że tam pan, pan promotor myślę, że w tym roku już nic, nic nie, nowego w tym roku nie wymyśli. Odpoczniemy trochę, przerwa świąteczna i od nowego roku na szesnastego stycznia bodajże już wylatuję do Stanów i będę kontynuował karierę w Stanach.
Mhm. A jeszcze zapytam, ten twój pojedynek jutrzejszy z Marokańczykiem miał być sześciorundowy, po zmianie rywala dalej sześć rund jest utrzymane?
Znaczy tak, Sześć, jestem przygotowany na sześć rund. To czy będzie sześć czy cztery, to nie zależy ode mnie, tylko tutaj od organizatorów. Jest naprawdę ciężki kontakt z nimi wszystkimi. I dzisiaj się dowiedziałem, że cztery. Wczoraj jeszcze wiedziałem, że sześć. Myślę, że to do walki się jeszcze może zmienić dwa razy, więc nie wiem. Jestem gotowy na sześć.